Słuchajcie, jestem zmuszony dograć ten wstęp, dlatego że to jest moja stara karta pamięci. Miałem na niej nagrany początek tej trasy, którą zaraz zobaczycie. Nie wiem, co się stało, po prostu straciłem te pliki. Nie da się tego odczytać. Próbowałem to oczywiście przywrócić, natomiast żaden program nie chciał tego ogarnąć. Więc stwierdziłem, że jest to gra nie warta świeczki, dlatego że nie ma tam nic, bez czego ten vlog by się nie obył. Bo jest tam tak naprawdę tylko taki wstęp i kilka ujęć z autostrady, więc dogrywam taki intro, żebyście wiedzieli, że po prostu <laughs> skasowało mi kilka początkowych ujęć z trasy. No i w zasadzie tyle. Godzinka drogi została do miejsca przeznaczenia. Tutaj dostałem na dokumentach do tego ładunku telefon do gościa, który ma mi to odebrać, no i właśnie do niego zadzwoniłem, że będę za godzinę. Zawsze warto się zapowiedzieć wcześniej, żeby potem na przykład nie było czekania. Miałem od rana trochę przygód, dlatego że miałem jakieś zwarcie w kierunkowskazie prawym. Także tylny w ogóle mi nie działał. Na szczęście po odkręceniu klosza i pomerdaniu żarówką wszystko już działa. Teraz oczywiście mam manię sprawdzania tego co chwilę, czy na pewno jest ok, no bo jechać bez prawego kierunkowskazu z tyłu raczej średnio jest to bezpieczne. Pierwsza zrzutka zrobiona pod Wrocławiem. Ziomale w ogóle to ściągali ręcznie z paki. Myślałem, że takim wózkiem będą ściągać czy coś, a to takie były palety po 100 kilo powiedzmy, więc tam we czwórkę sobie z tym radzili.
Widziałem już papiery. Mam 7 zrzutek z tymi meblami. To po jakichś salonach meblowych będzie jazda. No dzisiaj nie dojadę nawet do pierwszej, bo jest 13:40. Ja mam do pierwszej zrzutki ponad 3,5 godziny. A jeszcze nawet mnie nie ładują, tylko czekam w kolejce. Za chwilę będę podjeżdżał, ale za to z ostatniej zrzutki będę miał 11 km nad morze, nad samiutkie morze. Stanąłem już na wieczór. Zajebista pauza się szykuje, bo jest piąta, może 15. Nie wiem, czy tak wcześnie stanąłem w ogóle kiedykolwiek. Jutro ten sklep z meblami, tą pierwszą zrzutkę to mam dopiero od 10 czynną. Od 10 rano. Zostawiłem sobie na rano jeszcze tam godzinę do lotu, godzinę z hakiem ze 100 km. Jestem gdzieś w okolicach Nowego Tomyśla na autostradzie Wielkopolskiej. Także mogę spokojnie wyjechać stąd do 8:30 dopiero rano i tak będę przed czasem. Dobra, ja już się na dzisiaj wyłączam. Idę pochillować. Także do zobaczenia jutro.
Chciałbym dzisiaj zrobić wszystkie 7 zrzutek, które mam i wylądować w ostatniej miejscowości wieczorem, czyli w Trzebiatowie, skąd będę miał jakieś 11 km na samo morze. 5 zrzutek za mną. Sulęcin, Gorzów Wielkopolski i 3 w Szczecinie. Właśnie wyjeżdżam ze Szczecina. I teraz kierujemy się do miejscowości Goleniów. Goleniów przedostatnia zrzutka i Trzebiatów ostatnia. W Goleniowie będę za jakieś 20 minut. A później jest kawałeczek do tego Trzebiatowa, nie wiem, myślę, że z godzina jazdy. No ale jakby na luzie zdążę wszystko dzisiaj ogarnąć. No i zobaczymy, co będzie dalej. Co z moim wypadem nad morze.
Słuchajcie, wszystko się udało, wszystko poszło zgodnie z planem. Po tym ostatnim rozładunku dostałem cynk, że na dzisiaj wolne. Jutro mam załadunek 15 minut stąd o 8 rano, więc mam sporo czasu naprawdę, żeby się zrelaksować, się wyspać. No i co, jestem nad morzem, siedzę na plaży i jest cudownie. Środa rano, jedziemy na załadunek, 15 minut jazdy. Jedziemy cały czas wzdłuż wybrzeża, zaraz wam tu pokażę. Do miejscowości Grzybowo. <clears throat> Nie wiem, z tego co widziałem, to jest jakiś chyba hotel czy coś takiego. Czy jakiś pensjonat, nie wiem co tam będziemy zabierać. Nie wiem gdzie z tym jadę. Zaraz będę pisał do spedycji. Kurde, powiem wam szczerze, że uwielbiam tutaj być. Uwielbiam te nadmorskie miasteczka, nadmorski klimat, nadmorską przyrodę. Tam za tymi drzewami już jest morze. Pierwszy załadunek zrobiony. Deski tarasowe bodajże to były. Trochę żeśmy tego poprzerzucali tutaj z właścicielami. No i spedycja kazała mi stanąć i czekać na razie. Pewnie, znaczy na pewno będzie doładunek jakiś. Tam z tymi deskami to mam 500 km do celu. A więc gdzieś coś doładujemy, no i pewnie dopiero pojedziemy. Czekamy, co spedycja wymyśli, a to może potrwać. Aktualnie stoję już godzinę. To może potrwać jeszcze następną godzinę tak naprawdę. Więc znalazłem sobie tutaj od miejsca załadunku na szczęście 4 km była stacja. No i sobie tutaj stoję i czekam. Słuchajcie, dostałem ładunek w miejscowości Trzcianka koło Piły.
I teraz mam tam być do 13:30. Jest 10:40, ja mam tam równe 2,5 godziny jazdy, więc to wychodzi 13:10, czyli teoretycznie jest te 20 minut zapasu, no ale wiadomo, jak to po drodze różnie może być. Więc pierwszy raz mam taką sytuację, że tak na styk czasowo to wszystko jest, że trzeba naprawdę się wyrobić. Miejmy nadzieję, że dojadę na czas. Kazałem spedycji dać znać tam właśnie tej firmie, czy co to jest, nie wiem, czy to jest prywatna osoba, czy jakaś firma, że będę na styk. No i co, lecimy. 157 km jeszcze. Ale landami, dlatego tak długo. 2 godziny 27 minut jazdy do celu. Towar załadowany, dwie paletki, 400 kilo do Annopolu pod Warszawą i 60 kilo do Wieniawy. Ale najpierw jedziemy na Na pierwszą zrzutkę z tymi deskami, które ładowaliśmy jeszcze rano nad morzem. To jest wioska Zaosie się nazywa. No i jest to też gdzieś tam w tamtych okolicach, pod Warszawą, bardziej koło Łodzi może, tak można powiedzieć. Natomiast dostałem info od spedycji, że teoretycznie wszystko możemy rozładować jutro, więc żebym sobie stanął gdzieś na jakieś jedzenie. Bo w sumie od śniadania nic nie jadłem, a jest prawie 15, więc może za niedługo wylecę na jakąś autostradę. Sobie gdzieś tam stanę i coś zjem. Czyli można powiedzieć, że na dzisiaj w sumie już taki fajrant, jeżeli chodzi o ogarnianie jakichś tam tematów. Została tylko jazda, no a dla mnie jazda jest akurat przyjemnością, więc spoczko, zobaczymy, gdzie tam dzisiaj dojadę, czy do samego miejsca rozładunku, czy coś sobie stanę wcześniej. Chciałbym ogarnąć jakiegoś mopa z prysznicem. No i co, jutro robimy 3 zrzutki i lecimy do domu. Fajnie by było jak najszybciej z rana to ogarnąć i potem z Warszawy będziemy lecieć na Kraków. No i do domu. A w piątek będziemy ogarniać załadunki na poniedziałek. Także można powiedzieć, że kolejny tydzień pracy już prawie, prawie już zamknięty. Chociaż jest dopiero środa. Wjechaliśmy na S7 w okolicach Radomia. Do Warszawy zostało 104 km. No i w Warszawie czekają na mnie korki zapewne. Mam nadzieję, że max za 3 godziny będę tą drogą wracał już na Kraków. Zobaczymy, czy uda się w ogóle coś znaleźć, tak żebym ja jeszcze to zdążył rozładować dzisiaj, bo muszę dojechać do Warszawy, zrzucić Warszawę, potem wyjechać z tej Warszawy. No chyba że dostanę Biedronkę i Wojnicz, to Biedronka jest czynna 24 na dobę, nie? Kurczę, zauważyłem jedną rzecz, że po 4 godzinach jazdy, i to już któryś dzień z kolei to mam, po 4 godzinach jazdy przychodzi taka zmuła, jest 10:30, ja jadę od 6:30 i właśnie czuję, że mi się ziewa, jestem senny. Po 4 godzinach przychodzi taki właśnie, nie wiem, mały kryzys, czy jak to nazwać.
Oczywiście to nie jest na tyle, że nie dałbym rady jechać, no nie? I tak za chwilę dosłownie będę na tym rozładunku, więc się tam troszkę odmulę. Takie oto miejsce rozładunku w Warszawie. Miał być wózek widłowy, nie ma wózka. Znaczy nie wiadomo, czy nie ma. Coś tam załatwiają. Paleta waży 400 kilo, także pozdro. Ja już rozładowany i załadowany w Warszawie. Nie nagrywałem nic pomiędzy. Chyba nie nagrywałem, albo nie pamiętam. Wiozę 3 paletki, tak jak się spodziewałem, Biedronka. Tylko że tym razem nie Wojnicz, tylko Modlnica. Centrum dystrybucji. Czyli moje dawne rejony kurierskie. Tam jeździłem 2 lata. Akurat po Modlnicy w Biedronce byłem codziennie, bo to był stały zbiór. Więc znam dobrze obiekt. Wiem co i jak. Mam nadzieję, że mi to dzisiaj rozładują, bo podobno, że ta zrzutka jest na jutro. Wyjeżdżam z Warszawy 13:20 dopiero, więc mój pierwotny plan był no zbyt optymistyczny.
Za 3 kilometry zjedź w prawo.
3 godziny do celu. 3 godziny do celu. Także lecimy na Kraków.
It be on the track, boy.